Siemaneczko. Dzisiaj jadę na kurki i coś czuję, że będzie grubo. No ale zobaczymy, jak to będzie. Popadało, ciepło jest. Godzina 12:15. Trochę później przyjechałem dzisiaj, miałem trochę spraw do załatwienia rano w mieście. Ale i tak nie załatwiłem, ale już nie będę opowiadał. No to co, pewnie widzimy się już na miejscu. I co, zapraszam do oglądania. Zaraz zmieniam buty. Torbę mam wielko. Wiadro. Torba. Buty. I zobaczcie, no przed chwilą podjechałem tylko. A już na samej drodze rosną. Czuję, że będzie grubo. Dobra, wskakuję w buty i widzimy się. Pewnie ja będę miał coś we wiaderku już. 30 minut w lesie, mniejsze pół wiaderka. I zobaczcie, tu grzyby, tu, tu. Taką sobie dróżką idę i zbieram. Koło mojej miejscówki, ale to jeszcze nie ta miejscówka. Tamto mi się wydaje, że będzie bardzo dużo grzybów. Jak nikogo nie było, ale wątpię, żeby ktoś był, jak na drodze już tu rosną. Trochę na żywo wam nagram. Pełno komarów dzisiaj, masakra, bo jest wilgotno. W nocy padało. Teraz 28 stopni gdzieś jest. No ale jakoś trzeba dać radę. Zobaczcie. Tu jaki ładny. Na powrocie może go zabiorę. Wejdę sobie teraz tutaj i zobaczymy, czy coś będzie.
Trzeba się dobrze przypatrywać, bo liście są też takie żółte. To następny grzyb. Tutaj mamy kurkę. Masakra. Pełno pajęczyn i komarów. No i co, nie ma, to idziemy dalej. Zobaczcie, ile tutaj jest. Tu jest jeden. Bo zaraz wyciągnę. Tu następny. A tam zobaczcie, ile jest kurek. Pełno kurek. Tu nawet też pod kijem. I do wiaderka. Dobre. Będzie pełne wiaderko, to dam znać. Parę minut później mam już prawie całe wiadro. Zobaczcie. Wszędzie są grzyby. Ja w jednym miejscu praktycznie na kolanach zbieram. One są wszędzie. Zobaczcie tutaj. Podejdziemy. Zobaczcie. Wszędzie kurki. Zobaczcie, jakie wielkie. A to co będzie? Będzie kurka czy nie? <clears throat> Nie. No to zobaczcie. Na te. Delikatnie. Zobaczcie, takie gniazda. Jest ich pełno. Masakra. <clears throat> Zobaczcie, co tu się wyprawia. Niektóre aż czerwone. Patrzcie tu. W takich krzakach. Zaraz będzie pełne wiadro. Ale mi się poparciło dzisiaj. Już mamy pełne wiaderko. No to co? Przesypuję. I lecimy dalej jeszcze na jedną miejscówkę moją. Zobaczymy, ile się uda nazbierać. Jak Wam się podoba kanał, zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. A tymczasem przesypuję i lecimy dalej. Z drugiej miejscówki na razie tyle. Cały czas są. Parę minut jestem, ale będę musiał się zwijać do domu.
Bo muszę jedną sprawę załatwić. Także nie wiem, czy dozbieram pełne wiaderko, ale jutro pewnie też przyjadę z samego rana. Jak wam się będzie podobało, to wam nagram. No zobaczcie, wszędzie są. Szkoda zostawiać. Dobra, zrobimy może podsumowanie przy samochodzie. Tyle nazbierałem, powiedzmy, przez 2,5 godziny może. Z pełno komarów. Jutro jadę z samego rana chyba. No jest trochę kilogramów. Także co, widzimy się pewnie jutro. A zaraz zajadę do domu, załatwię jedną sprawę i wrzucę dla was filmik. Na razie.